Jorge Lorenzo to emerytowany kierowca motocyklowy. Hiszpan zostawał mistrzem świata aż pięciokrotnie i jest jednym z najlepszych zawodników ostatnich lat. Jednak natrafił on na czasy Valentino Rossiego i Marca Marqueza, przez co znajduje się w ich cieniu. Lorenzo to zdecydowanie niedoceniany kierowca. O jego karierze więcej w dzisiejszym filmie. Urodzony w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Majorce Lorenzo do Mistrzostw Świata trafił w dwa tysiące drugim roku do zespołu Derbi. W klasie sto dwudziestych piątych zadebiutował w trzecim wyścigu sezonu Grand Prix Hiszpanii na torze Jerez, które zakończył na dwudziestej drugiej pozycji. Pierwszy raz zapunktował w Katalonii, zajmując czternaste miejsce, a w trakcie całego sezonu w punktach dojechał łącznie cztery razy, zajmując dobrą siódmą lokatę w Brazylii. Sezon zakończył na dwudziestym pierwszym miejscu w klasyfikacji, zdobywając dwadzieścia jeden punktów. Następny sezon był dla Hiszpana dość pechowy, bo nie ukończył on aż sześciu z szesnastu wyścigów, jednak w dwunastej rundzie sezonu w Brazylii na torze imienia Nelsona Piqueta sięgnął po swoje pierwsze w karierze zwycięstwo. Dwa wyścigi później w Malezji po raz drugi stanął na podium, tym razem mimo startu z pole position ukończył wyścig na trzecim miejscu. W sezonie dwa tysiące czwartym Lorenzo siedem razy stawał na podium, w tym trzykrotnie na jego najwyższym stopniu. Zakończył on ten sezon na czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej, po tym sezonie trafił klasę wyżej do zespołu Hondy. Debiutancki sezon w klasie dwieście pięćdziesiąt był dla Hiszpana całkiem udany. Już w debiucie zdobył punkty, zajmując w Grand Prix Hiszpanii szóste miejsce, a podczas piątej rundy sezonu na torze Mugello po raz pierwszy stanął na podium, zajmując drugą lokatę. W trakcie całego sezonu zdobywał jeszcze podia w Holandii, Czechach, Katarze, Australii oraz Walencji. Po tym sezonie Jorge Lorenzo zamienił zespół i trafił do Aprilii. Decyzja ta okazała się być najlepszym możliwym wyborem. Już w pierwszym wyścigu na włoskiej maszynie Lorenzo sięgnął po pierwsze zwycięstwo, później dokładając następne w drugim wyścigu. W całym sezonie z wyścigów, które ukończył, tylko trzy razy nie stawał na podium. Lorenzo łącznie wygrał w sezonie aż osiem wyścigów i został po raz pierwszy w karierze mistrzem świata. Mimo wywalczonego mistrzowskiego tytułu Hiszpan pozostał w tej klasie i po raz drugi został jej mistrzem, zostając jednym z zaledwie trójki zawodników w dwudziestym pierwszym wieku, którzy w dwieście pięćdziesiątkach i Moto dwa zostawali mistrzami dwukrotnie. W sezonie dwa tysiące siódmym Lorenzo triumfował w aż dziewięciu wyścigach i tylko cztery razy dojechał do mety poza podium. W ciągu trzech lat w klasie dwieście pięćdziesiąt Hiszpan wystartował łącznie w czterdziestu ośmiu wyścigach, w tym aż dwadzieścia trzy razy z pierwszego pola startowego. Na podium dojechał dwadzieścia dziewięć razy, w tym aż siedemnaście na jego najwyższym stopniu. Na sezon dwa tysiące ósmy Jorge Lorenzo trafił do MotoGP do zespołu Yamahy u boku Valentino Rossiego. Jego debiut był wręcz rewelacyjny. Do pierwszego wyścigu w klasie królewskiej startował z pole position, jednak zakończył ten wyścig na drugim miejscu za Casey'm Stonerem z Ducati. W drugim wyścigu sezonu w Hiszpanii Lorenzo również startował z pole position i zakończył na najniższym stopniu podium, uznając wyższość Daniemu Pedrosie i Valentino Rossiemu.
A już w trzeciej rundzie sezonu, po trzecim z rzędu starcie z pole position, wygrał swój pierwszy wyścig i po zaledwie trzech wyścigach w MotoGP został liderem klasyfikacji generalnej. W dalszej części sezonu Hiszpan wywalczył jeszcze trzy podia i zakończył cały sezon na czwartym miejscu w klasyfikacji, zostając przy tym najlepszym debiutantem w sezonie. Rok później Lorenzo został wicemistrzem, zwyciężając w czterech wyścigach i stając na podium w dwunastu. Końcowo stracił on do Valentino Rossiego czterdzieści pięć punktów, na co duży wpływ miały cztery nieukończone przez Hiszpana wyścigi. Chwila na mały przerywnik. Jeżeli będzie zainteresowanie, to mogę dodawać zdecydowanie częściej filmy o tematyce MotoGP, tak jak już to kiedyś zapowiadałem. Więc jeżeli jesteście chętni, to możecie pisać mi różne propozycje w komentarzach. W sezonie dwa tysiące dziesiątym natomiast Lorenzo dopiął swego i po raz pierwszy w karierze został mistrzem w klasie królewskiej.
Third place, Jorge Lorenzo takes the two thousand ten MotoGP World Championship. The twenty-three-year-old from Mallorca wins the title.
Sezon ten został przez niego całkowicie zdominowany, bowiem Jorge ukończył wszystkie wyścigi i tylko dwa razy nie dojechał w pierwszej trójce, zajmując czwarte miejsca w Japonii i Malezji. Hiszpan wygrał aż osiem wyścigów, kończąc sezon z przewagą blisko stu czterdziestu punktów nad drugim Danim Pedrosą. Rok później został wicemistrzem w sezonie zdominowanym przez Stonera. Lorenzo wygrał wtedy trzy wyścigi, jednak na szczyt mistrzostw powrócił w sezonie dwa tysiące dwunastym, gdzie z sześcioma zwycięstwami na koncie pokonał o osiemnaście punktów Daniego Pedrosę, który co ciekawe wygrywał więcej wyścigów, bo triumfował siedmiokrotnie. Sezon dwa tysiące trzynasty jest zdecydowanie tym, którego Lorenzo może żałować najbardziej. Walkę o tytuł mistrzowski stoczył z debiutantem Markiem Marquezem z zespołu Hondy. Po sześciu rundach sezonu Lorenzo miał na swoim koncie trzy zwycięstwa i był liderem klasyfikacji generalnej. Siódmą rundą sezonu było holenderskie T T na torze Assen, gdzie podczas treningu Hiszpan zaliczył upadek i złamał lewy obojczyk. Po przejściu operacji Lorenzo wystartował w tym wyścigu i zajął piątą pozycję, jednak najgorsze miało dopiero nadejść. W drugim treningu przed Grand Prix Niemiec Jorge zaliczył kolejny upadek, co spotęgowało jego uraz i zawodnik Yamahy nie mógł wystartować w tym wyścigu. Skutki tych dwóch upadków odczuwał także podczas dziewiątej rundy sezonu na torze Laguna Seca, gdzie zajął dopiero szóste miejsce. W międzyczasie od wspominanego przed chwilą Grand Prix Niemiec do Grand Prix Czech Marquez zaliczył serię czterech zwycięstw z rzędu. Po wyścigu u naszych zachodnich sąsiadów zawodnik Hondy miał nad Lorenzo przewagę czterdziestu czterech punktów. Przez ostatnie siedem wyścigów Lorenzo nie zszedł z podium, wygrywając aż pięć razy. Mimo świetnej końcówki sezonu zawodnika Yamahy i dyskwalifikacji Marqueza w Australii, to właśnie kierowca Hondy został mistrzem świata, triumfując o zaledwie cztery punkty przed Lorenzo. W sezonie dwa tysiące czternastym Lorenzo wygrał zaledwie dwa wyścigi, kończąc w klasyfikacji generalnej na trzecim miejscu za Marquezem i Valentino Rossim, natomiast w roku dwa tysiące piętnastym po raz trzeci został mistrzem w klasie królewskiej, w czym specjalnie bądź niespecjalnie pomógł mu Marquez, O czym mówię więcej w moim filmie o rywalizacji Marqueza z Rossim. W kampanii dwa tysiące piętnastym Lorenzo wygrał siedem wyścigów, pokonując o zaledwie pięć punktów Valentino Rossiego, który wygrywał cztery razy. Sezon dwa tysiące szesnasty był dla Lorenzo ostatnim w barwach Yamahy. Wygrał on cztery wyścigi, w tym ostatnią rundę sezonu Grand Prix Walencji i zakończył jako trzeci zawodnik w klasyfikacji generalnej, ustępując tylko Marquezowi i Rossiemu. Następne dwa lata Hiszpan spędził w zespole Ducati, gdzie zdobył zaledwie siedem wizyt na podium, zdobywając swoje ostatnie podium i zarazem ostatnie zwycięstwo w Grand Prix Austrii dwa tysiące osiemnaście.
Is Lorenzo Land here, and Ducati win again at the Red Bull Ring.
Na swój ostatni sezon udał się do zespołu Hondy, co okazało się dla niego dramatem. W zespole Repsol Honda jeździł wraz z Marquezem, który został mistrzem świata, zdobywając czterysta dwadzieścia punktów, natomiast Lorenzo w klasyfikacji generalnej zajął odległe dziewiętnaste miejsce. W ostatnim sezonie ani razu nie ukończył wyścigu w czołowej dziesiątce i zdobył raptem dwadzieścia osiem punktów. Łącznie we wszystkich klasach Lorenzo przejechał dwieście dziewięćdziesiąt siedem wyścigów, do których sześćdziesiąt dziewięć razy startował z pole position. Ma on na swoim koncie sto pięćdziesiąt dwa miejsca na podium i aż sześćdziesiąt osiem zwycięstw, co plasuje go pod tym względem na szóstym miejscu w historii. Mimo tych wszystkich osiągnięć jego gwiazda znajduje się w cieniu Rossiego i Marqueza, trochę jak Alonso czy Vettel w cieniu Schumachera i Hamiltona w F jeden lub piłkarzy takich jak Neymar czy Lewandowski w cieniu Messiego i Ronaldo. Co sądzicie o Jorge Lorenzo? Piszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.